No, tu ten wóz, co myśmy kupili o rozmiarach skrzyni przede wszystkim. 4,20 ma długość skrzyni i szerokość dna spodnicy 1,5 metra szerokość. To bez mała 4,20 ta jak przyczepa ma normalnie, tylko przyczepa jest szersza dołem, a tutaj jest 1,5 metra. Naprawdę to jest wóz super. To będzie dla nas piękna przyczepa. Koła 750 na 20, a były kiedyś montowane je do Ursusa C45 lub przyczepy jeszcze. Te były te stare najazdowe przyczepy. To te opony, tak.
Te opony, nie? Bo felga to jest jakaś taka kowalska robota, nie?
Nie, to nie jest Kowalska. To kiedyś robili też, bo wiadomo, że środek, tarcze wytłaczali i wspawywali, bo wiadomo,
O, helikopter ratunkowy leci. No ale taki bieżnik też chyba w Starach widziałem na starych zdjęciach, że Star 25 też miał.
Star, ale Star miał w tym czasie 850 na 20.
Aha.
825 na 20, takie były typy, takie nietypowe, no. I co chcę powiedzieć? Tu naprawdę chcę pochwalić tego, kto to robił, bo te wozy nie były produkowane, akurat ten wóz w jakimś państwowym zakładzie. To był prywatny jakiś ślusarz to robił, stolarz, no można powiedzieć, trochę kowal, ten, ale naprawdę jest super. Jest tak wykonanie, bardzo fajnie. Ja tu nie mam żadnych uwag do tego wozu. Kłonice nawet widać są. Tutaj można je przy skrzynię położyć, czy nawet inne rozwiązanie, na przykład można bolec wyciągnąć, kłonicę położyć przednią i tylną, tą burtę wziąć ten boczek, no znaczy przewrócić i jaki jest fajny rozładunek w ten czas.
Platforma nawet do snopów, nie?
Albo do snopów, no różnie. Tutaj wkładało się drągi jeszcze dodatkowe, bo ta skrzynia była niepotrzebna w ten czas. Rozwora. A rozwora to jest ten drąg w środku. Ten drąg w środku do wożenia snopów się dawało nieraz, ja wiem, z 5 metrów jeszcze dłuższą rozworę. I jak najdłuższy wóz się robiło do zwożenia bel czy nawet snopków w ten czas z pola. No, tylko że już drabin nie było jak w starych wozach jeszcze tych metalowych. Tu był jeden drąg, z tamtej strony drugi i jeszcze, zresztą każdy wie, bo to nie tak odległych czasach te drągi były zakładane. Jeszcze gdzieś widzę na stodołach są powieszone na takich specjalnych pod okapem, żeby nie mokły przez zimę czy tam w inne Pogody jesienne, żeby ten. I to jest właśnie, czeka tylko się na żniwa, ewentualnie do wożenia siana też się zakładało te drągi. No.
I takie coś podobne mieliśmy zrobione kiedyś na Wielkiej Lipie na dożynkach do wożenia tych wieńców.
Tak, no, a to dla nas to jeszcze praktyczne jest do wożenia wieńców na dożynki. Przecież mamy masę tych wieńców jest, bo przecież tych w gminie, jak są dożynki gminne, to proszę sobie wyobrazić, ile jest wiosek należących do gminy. No i każda wioska robi sobie, to jest taki konkurs nawet, no, bo później jest wybieranie najlepszy wieniec. No.
No największe to mieliśmy najwięcej do wożenia jakby dożynki wojewódzkie w Urazie, bo wtedy z całego województwa były reprezentacje.
No. No. I tutaj proszę sobie wyobrazić, tego zaczepu tutaj nie było, akurat brakowało. I tu jest na razie prowizorka, żeby stąd dojechać do nas do Obornik. I robimy zaczep już taki tutaj trójkąt, taki jak podobny jak w przyczepie jest. Tu belka będzie przymocowana, taki z kątownika, połączony ze skrętem, z przednią osią, częściowo do śnicy, bo tu wiadomo, tu są śnice. Tu był wmontowywany dysiel dla koni. No ja już tak mówię, jak ten, to był zatylnik, przedni i tylny. To jest ta deska. Boczki, to spodnica na to się mówiła, no, spód. No, co tu jeszcze? Ten skrętny rycząg. Rycząg. W każdym regionie troszeczkę inaczej nazywali niektórzy. Tak jak w uprzężach konnych.
Ale to pokaż dokładnie ten rycząg, bo to nie...
Tutaj, o, to jest cały tutaj ten skręt. No. Tutaj końcówki śnic widać, bo śnice się tam schodzą, co ściskają dysiel. Tu się rozszerzają, bo tu musi spoczywać ze ślizgiem rozwora na tym spoczywa. Rozwora jest umieszczona ruchomo tutaj na takim sworzniu, bo wiadomo, jakby nie było na tym sworzniu, to by nie szło skręcić tymi kołami. No.
No i ten sworzeń też trzyma, nie, żeby ona się nie wysunęła do tyłu.
No oczywiście, no ale tu szczególnie to trzyma też.
No.
No i ten skręt dookoła takie w kształcie koła, można powiedzieć. To jak przyczepa, nie?
Taka obrotnica.
No. To bardzo mi się podoba, te koła tu na pierścienie, naprawdę fachowo, to jest bardzo fachowo zrobione jest.
I tu jest na dwa pierścienie, nie?
Tak, na dwa pierścienie jest. No.
Czyli tak bezpieczniej można powiedzieć niż to.
No, można powiedzieć.
To jeszcze w ogóle koła są Degum. Opony, znaczy opony marki Degum.
Tak. Tak.
I ten wóz w ogóle ma jeszcze hamulec na jedno koło, prawe tylne.
Tak, tu jest cięgło tutaj, ale jeszcze trochę pracuje, jeszcze trzeba rozpracować tam, żeby ta dźwignia chodziła. Bo to jest na tam z prawej strony, bo niektóre mają lewe hamulec, że tu bezpośrednią linką jest połączone i z dźwignią furman to robił, znaczy się hamował. Ale jest zdrowy, ja widzę, to drzewo jest bardzo zdrowe jeszcze, są luźne śruby. Te śruby trzeba teraz podociągać, są teraz trochę w sumie taką specjalnym płynem spryskane, żeby ten gwint czasami przy odkręcaniu nie urwał się.
No bo my i tak go rozbierzemy generalnie, całą spodnicę, wszystko się zdejmie, żeby go wyczyścić, odświeżyć, zakonserwować to drewno.
No. Nawet starego typu szkiełka odblaskowe są. No. Ale chyba wyblakły je, bo tak nieraz starego typu były, że później tak wyglądały, jakby to były białe, a to były czerwone.
Tak.
Ja pamiętam.
No ktoś nawet końcówkę rozwory i ten.
No.
I to też jest śnica to z tyłu?
Tak, to można powiedzieć tak. No.
Na czerwono pomalował jako ten.
No. Z tyłu jest zawsze wykorzystana, jak się jechało na pole, jakiś pług dwuskibowy sobie szedł, siewnik trzeba było ciągnąć, kopaczkę do ziemniaków, naprawdę. Ale ten wóz mi się tak podoba, super zrobiony jest.
A tu jeszcze jest fajnie te łańcuszki, nie? Z tym takim oryginalnym spinaniem.
Tak, no spinaniem jest, proszę zobaczyć sobie, o. Już zatylnik można wyciągać, o. I rozładuje.
No i tu widać teraz, jaki szeroki jest ten wóz.
1,5 metra jest, tak.
No. Nie jest taka trumienka jak niektóre.
Tak, tak.
No tu jeszcze na ostatnim filmie, tym z zakupu wozu, to mówiliśmy o tej tabliczce, że jest taka rejestracja wozu, jakby tu musiały być dane właściciela. No to jest co prawda mocno nieczytelne, ale może jak się to zdejmie, to uda się to odczytać, chociaż miejscowość, skąd pochodził ten wóz. No bo to gdzieś tam z Wielkopolski, chyba okolice Miejskiej Górki ten właściciel, który nam sprzedawał, mówił, ale nie wiadomo, może tabliczka jeszcze gdzieś wcześniej przywędrowała.
Tak, tak.
Bo to tak wygląda, jakby był powiat Rawicz, Pow Rawicz, ale to zobaczymy.
Tak, bo to był podpowiad.
Tak jakby Nawrocki nazwisko, no ciężko to jest tu odczytać. I jeszcze tam sobie ktoś zrobił, bo woził zboże, taką zasuwę do wysypywania zboża. No tu sporo tego zboża weszło jeszcze, jak nadstawki były.
No.